Czy warto umierać za Polskę? Pytanie to powraca w związku z nowym rozporządzeniem ministra obrony narodowej o powołaniu do wojska w razie ogłoszenia mobilizacji w czasie wojny. Mamy obecnie 6 godzin na stawienie się na komisję, a jeżeli tego nie zrobimy, to grozi nam kara pozbawienia wolności od lat 3 w górę. Pytanie może być na czasie, bo skoro rząd uaktualnia w ten sposób pobór, może to znaczyć, że ma cynk od USA o zbliżającym się konflikcie. A jaka jest moja odpowiedź na to pytanie? Jeszcze 4-5 lat temu odpowiedziałbym, że tak. Jestem wychowany w duchu patriotycznym, mimo że wychowywałem się w komunistycznej Polsce. Trzeba w sumie przyznać, że w czasach PRL kładziono nacisk na patriotyzm i indoktrynacja była mocna w tym kierunku. Nie był to jednak narodowy patriotyzm jak przed wojną, bardziej mieliśmy bronić dobra klasy robotniczej, ale był. Teraz tego zbytnio nie widzę, ale u mnie myślę, że patriotyczne wartości wywodzą się z rodziny. Dziadek walczył w batalionach chłopskich, a potem w Armii Krajowej i mimo że temat owiany był tajemnicą, to jednak budził romantycznie patriotyczne nastawienie do wojaczki. Dodatkowo opowieści starszej z babci z czasów wojny bardzo ukierunkowywały stosunek dziecka czy młodzieńca do wrogów ojczyzny i konieczności walki z nimi. Ale ostatnie 5 lat pokazuje, że nie ma całkowicie sensu narażać swojego cennego życia za republikę bananową, jaką stała się Polska. Nie ma tu nic, za co warto byłoby umierać. Oczywiście jest rodzina czy zbudowany majątek na kredyt, ale życia mojego i rodziny nie da się wycenić w pieniądzach. Jest bezcenne, zdarza się tylko raz i w razie wojny trzeba je po prostu za wszelką cenę chronić. A Polska stała się republiką bananową przez komunę i przez ostatnie 35 lat rządów bezdusznych karierowiczów i sług sił zewnętrznych. Nie będę wywoływał niepotrzebnych animozji, ale w ciągu 35 lat trzeciej RP nie było rządu, który dbałby o jej interesy. Może z małymi wyjątkami, które zostały bardzo szybko ukrócone. Dlatego też nasz kraj wygląda jak wygląda, ludzie są jacy są i nie widzę żadnego sensu, by brać udział w jakichkolwiek działaniach zbrojnych, by bronić tego tworu. Płacę średnio rocznie co najmniej 38% moich dochodów jako podatki, nie licząc kosztów kredytu hipotecznego, który de facto też jest podatkiem od dachu nad głową. Nie korzystam za bardzo z dobrodziejstw systemu. Z usług policji w moim życiu korzystałem 3 razy. Ostatnio mili panowie z patrolu drogowego pomogli wydobyć mi auto z błota i lodu. Pozdrawiam. Dzieci chodzą do publicznej szkoły, ale poziom nauki w szkole i to, jak dzieci są tam traktowane, nie wróży nic dobrego. Oczywiście są wyjątki od reguły. W ciągu dorosłego życia byłem na jednodniowym zabiegu w szpitalu, 4 razy u specjalisty, pozostałe wizyty prywatnie, bo nie miałem czasu i zdrowia czekać 2 lata.
Droga pod moim domem w mieście z ponad 300 tysiącami mieszkańców jest nieutwardzona, zawieszenie przez to naprawiam co roku. Jest nieodśnieżana, a dwa razy w roku spychacz ją wyrównuje, co starcza na około tydzień. I dziury są od nowa. Moje miasto nie daje nawet dotacji do sportu. Godzina wynajęcia sali sportowej to 250 zł. Niby miałem darmową edukację, ale patrząc z perspektywy lat studia, to był stracony czas, podczas którego można było już zacząć zarabiać i robić coś sensownego. Spojrzałem na historię konta i przez ostatnie kilka lat zapłaciłem kilkaset tysięcy danin do Urzędu Skarbowego i ZUS-u. To pieniądze, których nigdy nie zobaczę, a w ciągu ponad 20 lat pracy na pewno wpłaciłem tam już ponad 1 000 000 złotych. Dlatego chyba mogę oczekiwać, że takiego dobrego i pilnie płacącego daniny obywatela będzie chronić armia zawodowa. Czyli zespół specjalistów, którzy wybrali sobie wojsko jako życiową profesję i znają się na tym świetnie. A wracając do mojego dziadka, za to, że walczył za Polskę w AK, spotkało go więzienie i przymusowa praca w kopalni uranu. Przez co mój ojciec musiał być przez pierwsze 6 lat życia wychowywany przez babcię. Rodziców widział raz, dwa razy w roku, bo matka razem z ojcem pracowała w kopalni, choć ona chyba nad ziemią. Odbiło się to mocno na jego postrzeganiu świata i poczuciu własnej wartości. A ta trauma trwa do dziś w nas. My jako ich wnuki ciągle to odczuwamy, bo rodzice nie potrafili też do końca otrząsnąć się z tych skutków wojny. Co oznacza, że my, ja i moje rodzeństwo, ciągle czujemy skutki wojny, która zakończyła się 75 lat temu. Nie chcę, by moje dzieci czy wnuki odczuwały coś podobnego. Dlatego nie zamierzam brać w czymś takim udziału. Wojna na Ukrainie pokazuje dokładnie, co się dzieje z obywatelami kraju, który bierze udział w konflikcie. Ci biedni są mięsem armatnim, ci, których stać, uciekają. Ukraina jest dużo gorszym państwem niż Polska, korupcja sięga tam zenitu, także nie dziwię się uciekającym i szkoda mi tych, którzy muszą zostać, bo nie stać ich na ucieczkę. Co prawda wiem, że sporo z tych, co zostali, walczą o swój kraj z własnej woli i poczucia patriotyzmu, ale uważam, że robią błąd. Jeśli nasze państwo nie potrafi zapewnić nam pokoju, to dziękuję, zmieniam państwo. W dzisiejszych czasach, nawet nie znając języka, można dobrze żyć w innym kraju, który bardziej doceni nas jako obywateli, a przynajmniej nie będzie nami gardził jak Polska. Także jak rząd będzie chciał, żebym stawił się i walczył, to jednak podziękuję. Wolę zaryzykować dom, który być może ktoś ograbi, spali lub zajmie za to, że uciekłem, niż życie moje i mojej rodziny. Wam też radzę się nad tym zastanowić i podjąć odpowiednią decyzję.